Szczęść Boże, kochani, wysłuchajmy kolejnego fragmentu z dzisiejszej Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi. Moi drodzy, przysięganie jest dziwne. No bo zakłada ono w swojej istocie, że tak naprawdę na co dzień mam problemy z utrzymaniem prawdy dla siebie, ale tym razem, kiedy przysięgam, na pewno już dotrzymam tej przysięgi. Już będę starał się być lepszy. Jest to tak naprawdę oszukiwanie samego siebie i próba zakrycia swoich codziennych błędów. My oczywiście lubimy, kiedy coś nas motywuje, że kiedy przysięgnę, no to wtedy będę bardziej motywowany, bo złożyłem przysięgę. Ale Jezus w dzisiejszej Ewangelii zaprasza nas do tego, żebyśmy na co dzień uczyli się być wierni, bez względu na przysięgi. Po prostu, żeby taka była nasza tożsamość wierności, żeby nasza mowa zawsze była prosta, prawdziwa i oczywista. Tak, tak, nie, nie. Oczywiście nie chodzi o to, że ja nie mogę w swoim życiu podejmować żadnych prywatnych czy publicznych ślubów, niczego nie przysięgać, ale chodzi o postawę serca. Bo może być tak, że ja po prostu okłamuję siebie, że próbuję poprzez przysięgę podwyższyć sam sobie poprzeczkę, której nie jestem w stanie spełnić. Poza tym przysięga, taka swoja osobista, jest bardzo dobrym kąskiem dla złego ducha. Dlaczego? Pamiętam, jak sam kiedyś przysięgałem na przykład po spowiedzi Panu Bogu, że już nigdy nie popełnię danego grzechu. Co się wtedy działo? Bardzo szybko go popełniałem. Dlaczego? No bo zły duch widział, że chce zniszczyć danego człowieka. I ten człowiek złożył Bogu przysięgę, złożył ją po walce z grzechem, tłumacząc, że teraz na pewno tego grzechu nie popełni. Co więc mam zrobić, żeby zniszczyć tego człowieka i osłabić jego relację z Bogiem? Po prostu zerwać jego przysięgę. Tyle. Nic więcej. Z żadnych kosmicznych pokus, żadnych nie wiadomo jakich grzechów. Jedna rzecz, jeden grzech, który zniszczy przysięgę. I wtedy taki człowiek upada i widzi, że co? No kurczę. Przecież przysięgałem Panu Bogu, przecież tym razem naprawdę miałem dać z siebie wszystko. Więc skoro tym razem mi nie wyszło, to pewnie nigdy mi nie wyjdzie. I taki człowiek łatwo się załamuje.
Nie przysięgaj więc. Żyj po prostu w dziękczynieniu, w uwielbieniu, w próbie zachowania wierności Bogu na co dzień, bez żadnej przysięgi. Jeżeli Pan Bóg da łaskę wytrwania po danej spowiedzi, chwała Jemu. Jeżeli natomiast znowu upadniesz, wstawaj, podnoś się i walcz dalej. Dzisiaj więc zadaj sobie pytanie, jak to u ciebie wygląda. Najpierw, czy potrafisz w ogóle w swojej codzienności dotrzymać słowa, bo może jesteś niezłą plotkarą albo plotkarzem, bo może masz w sobie w ogóle takiego ducha obmowy, ciągle byś kogoś obmawiał, ciągle szukasz sensacji. A po drugie, zobacz, jak to wygląda w twojej relacji z Bogiem. Czy nie ma często takiego słomianego zapału, że próbujesz udowodnić Bogu coś, czego nigdy nie zrobisz. Bądź wierny z dnia na dzień, krok po kroku, a dojdziesz do Bożej chwały. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, nieście ludziom dobro.